Fonfara podczas naszego wczorajszego face to face zaczął opowiadać o łokciach. Gdzieś tam na relacji, którą udostępnił jego kolega, było widać, jak tam na stacji benzynowej trenuje sobie łokcia. To bardziej wyglądało, jakby kaczuszki, kurwa, tańczył, jak, jakby miał siedem lat. Yy, ale jak chcesz łokci, nie ma problemu. Ja się zgadzam na łokcie. Ja w takich sytuacjach nie odmawiam, choć w kontrakcie nie ma e, łokci w zasadach naszej walki, to ja przyjmuję e, tą twoją propozycję bez problemu. Miejmy łokcie, to będzie powodowało, że dostaniesz jeszcze większy wpierdol, jak na fajansiarza przystało. I powiem ci jedno. Ja mogę wygrać, ja mogę przegrać, ale kurwa wjadę w ciebie jak pitbull w kota i nie zostanie tam kamień na kamieniu, rozumiesz? To będzie największa awantura, w jakiej brałeś udział do tej pory.